Hej, witajcie, z strony Kosmeks. Dzisiaj są nowe nabytki. Już kolejne, co były ostatnio. Tak szczerze to przedwczoraj były nabytki z gołębi tam, a następnego dnia, czyli wczoraj już były kolejne nowe nabytki, ale nie nagrywałem, bo nie miałem kiedy. I dzisiaj nagrywam, zaraz wam je pokażę. O, samiczka poleciała. Ta samiczka siedzi na jajkach z samcem jednym. Zaraz wam pokażę. I tu są nowe nabytki. To są kury nioski. 20 sztuk. O, tu jest młody gołąbek. Ładnie lata już. Niedługo pewnie będzie wychodził na dwór. Już kiedyś wyszedł tutaj i jadł przed tym. Ale no i jest 20 niosek. W wieku chyba 15 tygodni. Dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj właśnie chyba kończą 15 tygodni. Płaciłem za nie chyba 21 zł za sztukę. Nie kupowałem kogutów, bo mam swoich 3 koguty. Tylko ich teraz nie pokażę. O, nie, lecą, dobra. Już nie pokażę, poleciały wszystkie. Ale wiecie, o które mi chodzi. Jest ten jeden biały, ten z mój ulubiony z naturalnych lęgów i z lęgów z inkubatora. O, tam jest... Tu jest z inkubatora, a za nim idzie już kogucik z naturalnych lęgów. Tu są te dwa, a białego jeszcze nie widać. Poleciał. No. O, idzie teraz i biały. No, a tu jest ten biały. No. I dlatego kogutów nie kupowałem. Dokupiłem 20 niosek, jeszcze sporo kurczaków, więc będzie w tym roku sporo ładnych kurek. Są same czerwone, nie było innych kolorów. Na targu może dokupię jeszcze jakieś inne kolorowe. Tak, są tutaj mam inne kolorowe, na przykład o tutaj tą kurkę. Kogucik jest mój. O, no przyszedł kogucik właśnie jeden, tutaj jest drugi. A biały siedzi tutaj koło karmidła. I koło niego siedzą kury kolorowe. Takie kury może kupię jeszcze. Tu jest taka kurka. I tam reszta jest dalej, ale już nie będę do nich szedł, bo jest gorąco bardzo.
No i może dokupię coś takich kolorowych kurek, ale to się zobaczy. No mówię, ten gołąbek ładnie wygląda. Ładny gołąbek, tylko trochę głowę masz zdziobaną. Tu już widzę, o, samica była, a nie, samczyk. Bo tutaj siedzą na jajkach. Tu mają dwa jajka. A tu kolejna para robi gniazdo. A tutaj gołąbki siedzą sobie. Młode. Ale nagram jeszcze o nich film, będzie jeszcze o nich film o samych gołębiach. Co i jak u gołębi, trochę zmian u gołębi, a zwłaszcza u ozdobnych. Dobra. I to chyba na tyle. Nowe nabytki są, więc dzięki za oglądanie, do następnego. No i cześć.